Witajcie, 79. odcinek Niskiego Pressingu. Maciek Matwiej.
Paweł Jantura.
Jak słyszycie i widzicie, pogłoski o śmierci Niskiego Pressingu okazały się zdecydowanie <laughs> przedwczesne. Kochani, troszkę nas nie było, za co was oczywiście przepraszamy tutaj razem z Maćkiem. Ale słuchajcie, wszyscy wiemy, jakie są czasy. Niestety pandemia przybrała na sile. My na szczęście cieszymy się zdrowiem, czego też oczywiście wam życzymy. Natomiast jak wiecie, problemy techniczne, były problemy ze zorganizowaniem się, problemy z gośćmi, są obostrzenia kolejne wprowadzane. Także po prostu mieliśmy trochę problemów. Niewykluczone, że dzisiaj chwileczkę porozmawiamy o obecnej sytuacji Miedzi w pierwszej lidze, natomiast nie wykluczamy, że na najbliższe odcinki znów przeniesiemy się do sieci, będziemy je grali online, tak jak to było wiosną. Te odcinki, Maćku, zresztą z tego co pamiętamy, cieszyły się taką samą popularnością, też polubiliście te odcinki.
Tak, oczywiście.
Wiadomo, że każdy, wiadomo, nie ma jak to porozmawiać face to face, no ale takie czasy paskudne, że prawdopodobnie przeniesiemy się w sieć, będziemy grali to zdalnie, te odcinki. W miarę możliwości oczywiście, miejmy nadzieję, że ta sytuacja się jakoś ogarnie. Oczywiście wrócimy do tak zwanego reala. Maćku.
Po wypłaszczeniu się statystyk i wykresów postaramy się to, co Paweł powiedział, wrócić. Startujemy z tematem głównym, tak? Czyli z podsumowaniem, szanowni państwo, z analizą tak naprawdę tych 10 meczów, które Miedź rozegrała w sezonie 2020-2021.
Bo tak, Maćku, że ci wejdę słowo. Umówiliśmy się, że po 10. kolejce podsumujemy jakiś taki odcinek, zrobimy właśnie bez gościa, we dwójkę, podsumujemy, w jakim miejscu jesteśmy.
Tak. Tak, no to też wynika chociażby z rozmów z naszymi gośćmi. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie wywiad z trenerem Skrobaczem, który powiedział, że tak naprawdę będzie można jakieś oceny przeprowadzać po 10.
To coś po 10.
kolejce, więc jesteśmy po 10.
No to jest 10. kolejka.
kolejce. Myślę, że teraz już mamy jakiś fundament wiedzy, tak? Jakiś odnośnik w postaci liczb i startujemy.
I kilka minut chcieliśmy dzisiaj poświęcić naszej ocenie obecnej sytuacji. Jesteśmy wyróżnieni, ponieważ jako Miedź, jako jedyna w całej Fortuna pierwszej lidze rozegrała te 10 spotkań, ponieważ inne drużyny mają tych spotkań mniej.
Tak.
Ale tak jak Maciek wspomniałeś, jest czas.
Pozwolisz, Paweł, że rozpocznę pytaniem otwartym do Ciebie. Czy można mówić o rozczarowaniu po tych 10 kolejkach?
No cóż, <laughs> nie mam wyjścia, muszę odpowiedzieć, bo nikogo to oprócz mnie nie ma. <laughs> Ze względu na trudną sytuację. Rozczarowanie?
Trochę jestem rozczarowany na pewno, no bo jakby siłą rzeczy, no bo to jest taka kwestia dualizmu. To, co w głowie, rozsądek i to, co w sercu, szkiełko i oko, tak? Także pod tym względem, pod względem tego jakby bardziej tej kibicowskiej warstwy mojej świadomości, to jestem oczywiście, że jestem rozczarowany, bo zawsze chciałbym, żeby Miedź wygrywała i była na czołowych miejscach tabeli, w jakiej lidze by nie grała, tak? Natomiast jeżeli chodzi o takie czysto merytoryczne podejście zdroworozsądkowe, to może nie. Ja uważam, że to jest na chwilę obecną Miedź jest taką drużyną, znaczy Miedź obecnie stać właśnie na środek tabeli.
Jest w tym miejscu, no więc właśnie, tak, ja tu się zgodzę z tobą, że jest w tym miejscu, na co ją po prostu stać, tak?
Takie...
I tylko właśnie moje pytanie było, czy mamy prawo czuć to rozczarowanie, no bo my, umówmy się, nie pompowaliśmy tego balonika, ale też patrzyliśmy z obiektywizmem w przyszłość. Jak zobaczyliśmy, jak ta drużyna jest krojona, jaki piłkarzy ściąga trener Skrobacz, to faktycznie wydawało się, że to będzie się zazębiało i coś więcej, i spodziewaliśmy się czegoś więcej.
Coś więcej.
Aczkolwiek też z realizmem podchodziliśmy. Ja od początku mówiłem, że to nie będzie łatwy sezon, nie tylko ze względu na koronawirusa, ale właśnie ze względu nawet na te okoliczności budowania zespołu od nowa tak naprawdę, bo to jest zespół, to jest zespół tak naprawdę, gdzie większość zawodników jest nowych.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Poruszyłeś bardzo ważną kwestię. Nowa. Ja powiem tak. Drużyna budowana jest praktycznie od zera, no może nie od zera, ale bardzo mocno przebudowana. A propos tego balonika. Zwróćmy uwagę, że nikt, my nie, mówię, że my nie pompowaliśmy balonika, ale generalnie klub też nie
Oczywiście.
proszę znaleźć, no nie wiem, no zapraszam na dobrą kolację do drogiej restauracji kogoś, kto znajdzie mi w mediach wypowiedź kogokolwiek z klubu. Już nie mówię o trenerze, ale nawet o właścicielu klubu, Andrzej, mam tu na myśli pana Andrzeja Dadełę, czy też szkoleniowców, czy też działaczy z zarządu. Czy ktoś z nich mówił o tym, że Miedź grała awans? Nie było takiej deklaracji. Nikt nie mówił o awansie. W kuluarach, w nieoficjalnych rozmowach wręcz padały słowa o tym, że trener Skrobacz ma 2-3 sezony na budowę nowej drużyny, a w tym sezonie gramy. Wiadomo, że Miedź wyrobiła sobie już taką markę na poziomie zaplecza Ekstraklasy, że zawsze będzie wymieniana w gronie faworytów.
W gronie faworytów.
Natomiast jak się życie to zweryfikowało, ja uważam, że w tej chwili Miedź jest drużyną środka tabeli.
Mhm.
I trener Skrobacz przebudował, dokonał rewolucji, przebudował drużynę. Fakt, ciekawi piłkarze, ale zwróćmy uwagę, odmłodzenie, naprawdę, to pod tym względem to jest rewolucja. Drużyna jest znacznie, takiej młodej drużyny chyba w epoce Andrzeja Dadeły Miedź nie miała. Sporo nowych nazwisk, też jest kilku nowych piłkarzy doświadczonych, trochę młodych. Jest to taka ciekawa mieszanka. Drużyna jest zrepolonizowana, tak.
trochę odmłodzona, trochę diametralnie pozmieniana. To po prostu jest proces, ja to traktuję jako drużynę w budowie. Uważam, że ten sezon poświęcony jest na budowę, natomiast gdzieś tak liczę na walkę o awans w przyszłym sezonie. Jakby oczywiście na początku sezonu tego nie wiedzieliśmy. Liga pokazała, że ta drużyna jeszcze długa droga przed nią. Ja uważam, że na pewno jeszcze przed nami dwa okienka transferowe, zimowe i letnie w przyszłym roku. I ja uważam, że w przyszłym sezonie Miedź już tak na poważnie może powalczyć o awans. Tak, uprzedzając pytania, komentarze, bo te pytania padają też również na ulicy, spotykamy się, wielu z Was nas zna też prywatnie, mniej lub bardziej pytacie się, czy też za pomocą komunikatorów. Tak, odpowiadam, bronię. Bronię trenera Jarosława Skrobacza i bronię tej drużyny i będę ją bronił, ponieważ uważam, że to jest dobry kierunek, natomiast rzeczywiście fakt, że ta drużyna gra nierówno, choćby ostatni mecz w Łęcznej rzeczywiście był, no oczy bolały, takie mecze się zdarzają.
Ale Paweł, ja bym... Pozwolisz, że ci przerwę, ale chciałbym to od ciebie usłyszeć.
I będą się zdarzać.
To znaczy, że ty stawiasz, że po tych 10 kolejkach my już ten awans przegraliśmy?
Znaczy tak, no, <laughs> jak wszyscy wiemy, pierwsza liga styl życia, tak? Ta liga jest naprawdę pokręcona, jak to niektórzy ironicznie mówią, najciekawsza liga świata. Słuchajcie, to jest dopiero 10. kolejka, to jest z 34, dobrze policzyłem?
No więc właśnie. Tak, 34.
Z 34, tak, no to jest, powiedzmy, że to jest nawet nie jest jeszcze 1/3 sezonu. Tych punktów na trawie leży mnóstwo, mnóstwo jeszcze.
Ja ci zaraz powiem ile, bo przygotowałem się
Ja nie uważam, znaczy ja powiem tak, jeżeli chodzi o bezpośredni awans miejsca 1-2, temat jest już dla mnie zamknięty. Natomiast Miedź jak najbardziej może powalczyć o lokaty 3-6, które dadzą jej prawo gry w barażach. Te baraże będą w maju, czerwcu przyszłego roku, nie pamiętam dokładnie na pamięć terminarza. To kiedy nagrywamy ten odcinek, jest końcówka października, zresztą to widać, bo jesteśmy dosyć ciepło ubrani. Także słuchajcie, no, w maju, czerwcu 2021 roku to w ogóle będą, świat może inaczej wyglądać, będą zupełnie inne realia, a w piłce to są miesiące wręcz świetlne.
w piłce przede wszystkim w naszej pierwszej lidze.
A już w pierwszej lidze to już w ogóle, ale generalnie Miedź może być w wybornej formie, może ciułać te punkty, ciułać, ciułać, kręcić się wokół tych miejsc barażowych, summa summarum awansować do tych barażów i w tych barażach, i w te baraże po prostu wciągnąć nosem.
Dlatego ja byłbym ostrożny.
Jest taka możliwość.
Pawle, zostało 24 kolejki, czyli 72 punkty do zdobycia.
Ja nie wykluczam. Tak. No to jest bardzo dużo. No.
Pamiętasz, ile w sezonie 2017-2018 Miedź zdobyła, jak awansowała?
Nie pamiętam, ale wiem, że ty pamiętasz.
63 punkty. Więc ja jestem ostrożny w tym takim wyrokowaniu, że już nie mamy szans na 1-2 miejsca, bo tak jak powiedziałem, będę się upierał, ta liga jest nieprzewidywalna i myślę, że jeżeli to się bardzo dobrze poukłada, zbilansuje się, o czym zaraz będziemy mówić, te różnice pomiędzy obroną a atakiem, to ten zespół personalnie jest w stanie włączyć się o walkę, może tak.
Jest nieprzewidywalna. Znaczy ja bazuję, Maćku, no, tak, jest w stanie, natomiast ja jakby to rozumiem, Maćku, zgadzam się z tobą tutaj w tym momencie, natomiast no ja jakby tworząc tą opinię, no bazuję na sile też konkurencji. No, uważam, że Arka Gdynia, ŁKS Łódź, no to rzeczywiście są bardzo mocne zespoły, dlatego no jakby Słabo oceniam te szanse na awans bezpośrednio, natomiast z barażów jak najbardziej. Ja powiem tak, może coś powiem coś niepopularnego, bo wiem, że kibice się denerwują, zaraz powiedzą, Jantura, co ty tam wygadujesz i tak dalej, i tak dalej. Ale natomiast no, naprawdę, dla mnie nie będzie wielkiej tragedii, właściwie nie wielkiej, żadnej tragedii nie będzie, jeżeli Miedź nie awansuje w tym sezonie. Naprawdę, mówię to po prostu bez przyłbicy, no nie mam przyłbicy. Naprawdę, mówię to wprost, jeżeli Miedź nie awansuje, to nic się takiego, nic się nie stanie. Uważam, że zresztą tak jak było mówione.
No pełna zgoda, no zdrowy rozsądek podpowiada, że to będzie ciężki sezon, aczkolwiek ja widzę jeszcze te szanse matematyczne oczywiście, tak, bo...
Oczywiście są. Ja nie wykluczam, że po prostu jak odpalicie ten odcinek sobie w czerwcu, to byście się mogli pośmiać z moich słów, bo może Miedź awansuje. Nie wykluczam, czego bym bardzo chciał, ale natomiast naprawdę uważam, że będzie bardzo ciężko ten awans i całkiem trzeba się z tym liczyć, że Miedź nie awansuje. Nikt tego nie deklarował. Naprawdę i ja będę się cieszył, jeżeli ta drużyna po tym sezonie latem przyszłego roku będziemy mieli mocną drużynę, która będzie wymagała nie kolejnej rewolucji personalnej, a ewentualnie jakichś drobnych korekt, które tam trener Skrobacz ze swoim sztabem dokona i po prostu jedziemy dalej, walczymy o awans w przyszłym sezonie już tak, tak na poważnie. Także uważam, że ten sezon na budowę. No ale jak to się rozwinie, no zobaczymy, zobaczymy.
No zobaczymy. Przypomnijmy sobie, szanowni Państwo, w jakim jesteśmy miejscu. Zajmujemy po tych 10 rozegranych meczach 8. miejsce w tabeli. Tutaj warto dodać, że gro zespołów rozegrało po 8, po 7 spotkań, więc ta tabela nie do końca jest miarodajna.
Ta tabela jest taka, tak.
Ale tak, mamy 13 punktów skompletowanych, 3 zwycięstwa, 4 remisy, 3 porażki. Więc te tutaj liczby bardzo dużo mówią. Na naszym stadionie 2 zwycięstwa, 4 remisy, bardzo dużo. Żadnego meczu przegranego. I na wyjeździe, to co mnie bardzo boli, tylko jedno zwycięstwo, pamiętne zwycięstwo z Radomiakiem po bardzo dobrej grze.
Za to z Radomiakiem.
No i co? I 3 porażki, tak? Tutaj dopowiem jeszcze, że ostatnie zwycięstwo, szanowni Państwo, Miedź odniosła 30 września. I to jest też niepokojące. To są takie cyfry, które no tutaj działają na wyobraźnię, bo coś się zacięło.
Zacięło się. Coś się zacięło. No ale to ja mówię, spokojnie tych punktów jeszcze, ja wierzę, że tych punktów do zimy będzie trochę jeszcze Miedź uzbiera i spokojnie przezimuje. Pamiętajmy, że okres zimowy no, jest taki no, kluczowy. W generalnym rozliczeniu to wtedy trenerzy mają więcej czasu na popracowanie z zespołem. Teraz, jak wiemy, no, nowy trener. Ile trener Skrobacz miał czasu na popracowanie z drużyną? 2 tygodnie? Ten okres przygotowawczy trwał?
To prawda. To prawda. Ale wiesz, wszyscy...
No może się mylę o parę dni, ale około 14 dni. Zimą zgrupowanie, też nie wiadomo, zobaczymy, jak to będzie wyglądało ze względu na sytuację pandemiczną.
Pandemiczną.
Ale generalnie życie, szczególnie w pierwszej lidze, pokazuje, że niekoniecznie trzeba jechać na zgrupowanie do Turcji, żeby wiosną mieć wyniki. To wręcz często Miedź przegrywała wiosną Z drużynami, które trenowały na śniegu i w błocie. Także ja myślę, że taka śląska szkoła twarda, summa summarum przyniesie nam skutki. Ja jeszcze może, Maćku, bo wiem, że ty masz przygotowane, ja wiem, że trochę przygotowałeś się z liczb, jeszcze
Ty często mówisz o tej śląskiej szkole. To w międzyczasie będziemy je podawać.
z niej przedstawisz, ja bym chciał jeszcze zwrócić uwagę na inny aspekt, żeby no trochę optymizmu, słuchajcie, powiało w tych trudnych, smutnych czasach teraz, tak, bo wiemy, co się dzieje. Ludzie leżą w szpitalach pod respiratorami, ludzie umierają. Także naprawdę są poważniejsze problemy niż taki, że Miedź ma tyle i tyle punktów. Także, ale żeby powiało trochę optymizmem, to ja wiem, że bo tak żyjemy teraz, żyjemy ostatnim meczem. Ten ostatni mecz w Łęcznej, tak jak już wspomnieliśmy, no, oczy bolały. Rzeczywiście, no Miedź zagrała po prostu, umówmy się, bardzo słabo. No. Te mecze się przytrafiają takie bardzo słabe, ale były też mecze bardzo dobre. I generalnie może nawet niekoniecznie zawsze to się przekładało na wynik, ale mi się podoba to, że Miedź gra, po prostu walczy. Biega, walczy, jest to drużyna z charakterem, nie zawsze się daje to wyciągnąć, ale po prostu na pewno ambicji i walki tej drużynie nie można odmówić.
Okej, no nie do końca się z tym zgodzę, bo brakuje...
Różnie w przeszłości z tym bywało, różnie w przeszłości z tym bywało i ten styl mi się podoba.
Nie do końca się z tobą zgodzę, bo mi brakuje tej pazerności, którą Miedź pokazała w pierwszych kolejkach. Zobacz, że ta pazerność na wygrywanie, pazerność na zdobywanie goli z każdym meczem gdzieś wyparowywała, nie wiem, czy można użyć takiego określenia, ale odchodziła gdzieś w niebyt. I to mnie niepokoi, bo bardzo często, Paweł, powołujesz się na ten śląski taki dryl, śląski, można powiedzieć, charakter. Sorry, ja na razie tego tutaj nie widzę. Możemy sobie przejść do konkretów. Chciałem ci zadać pytanie na przykład o Szymona Matuszka, bo wiem, że jesteś wielkim zwolennikiem tego piłkarza. Ja się z tobą zgadzałem do pewnego momentu, bo faktycznie ten człowiek widać, że w pierwszych meczach robił robotę, bardzo fajnie te akcenty rozkładał. Bilansował, można powiedzieć, te akcenty pomiędzy obroną a atakiem, ale ten człowiek, to co powiedział jeden z naszych gości, on bardzo elektrycznie zaczął grać i zaczął wprowadzać pewną taką niezdrową nerwowość.
Mhm.
Nie tego oczekiwaliśmy po liderze, nie tego oczekiwaliśmy po człowieku z takim doświadczeniem.
Tak.
I pytanie moje jest do ciebie, czy ty się ze mną zgadzasz? Czy twój pogląd też się zmienił co do oceny kapitana?
To znaczy tak, powiem tak, że generalnie drużyna odpaliła całkiem fajnie, ale też pamiętajmy, że na początku sezonu graliśmy z drużynami, które jakby dzisiaj popatrzymy w tabeli, to raczej są bardziej na dole niż na jej górze. I ten charakter był, teraz może go mniej widać, ponieważ ja sądzę, że po prostu kilku kluczowych piłkarzy Miedzi jest pod formą. Nie jesteśmy w szatni. Nie jesteśmy tak blisko drużyny. Teraz nawet siłą rzeczy, nawet byśmy chcieli, to byśmy nie mogli być, ponieważ nawet wiadomo, no, ta drużyna jest trochę w odizolowaniu od kibiców, od dziennikarzy. Te oceny są, trudniej dokonywać takich ocen wiążących. Natomiast fakt faktem, że kilku piłkarzy Miedzi, generalnie cała drużyna, mówię, chciałem powiedzieć kilku czołowych piłkarzy, ale generalnie cała drużyna Jest pod formą. Nieźle to odpaliło. Może odpaliła na świeżości. Nowy projekt, pojechali na fantazji. Może teraz wychodzi jednak ten krótki okres przygotowawczy dla drużyny, która ma stabilną kadrę, to ten krótki okres przygotowawczy, zgodzi się Maćku ze mną, chyba ze mną, jest mniejszym problemem, a dla praktycznie nowej, praktycznie prawie że nowej drużyny, on jest bardziej doskwiera. Na początku może to na fantazji jakoś poszło. Troszkę słabsi rywale, przyszły trudniejsze mecze. Sezon jest, im dłużej, tym jest trudniej. Doszło jakieś zmęczenie, trochę psychologicznie może jakiś taki dołek też, bo tych parę meczów nie wyszło. I rzeczywiście, i mi słabo wygląda. No, ja się z tobą zgadzam, że Szymon Matuszek w ostatnich meczach wygląda słabo. Natomiast na początku sezonu wyglądał bardzo dobrze, teraz wygląda słabo. Na pewno, tak, zgadzam się z tobą w 100%, więcej od niego oczekuję i oczekujemy i wy na pewno też oczekujecie. Natomiast nie zmienia to <laughs> mojej opinii o nim jako o piłkarzu, który jak na polskie realia, już szczególnie na realia pierwszej ligi, no to jest piłkarz, który robi różnicę. Ja myślę, że na pewno jeszcze w tym sezonie zacznie robić różnicę. Natomiast, tak jak powiedziałeś, no to morale opadło, to i ten charakter spadł i może tej, jakby generalnie jest i pod względem fizycznym i sobie zaczęło jakoś wyglądać dziwnie, niepokojąco i mentalnie. I czysto jeżeli chodzi o takie walory piłkarskie, no nie jest dobrze. No patrząc na ostatni mecz, to rzeczywiście słabiej to wygląda.
Paweł, gdzie trener Skrobacz ma największy problem na tę chwilę?
No nie, to chyba wszyscy się <laughs> zgadzamy tutaj, tak? Defensywa, tak, to jest... Wszyscy bali się wszyscy przed sezonem o obsadę bramki, tymczasem Mateusz Hewel, no ja naprawdę tutaj chwaliliśmy, zresztą nasz ostatni gość, ponad 3 tygodnie temu, ale w związku z sytuacją, o której mówiliśmy na początku programu, no nasz ostatni gość, tuż po naszym programie, heroiczna postawa, heroiczny wyczyn w derbach, bo nie mieliśmy okazji o tym rozmawiać, przeszedł do historii Mateusz.
Tak, no on jest, tak. I gol, historyczny gol.
Uważam, że ten chłopak rośnie, tak? Tak, to jest naprawdę, ja bym tam, gdzieś tam coś tam parę błędów może chłopak popełnił, no bo kiedy ma popełniać, jak nie teraz, w tym wieku, kiedy on dostał, gra pierwszy poważny sezon, pierwszy prawdziwy sezon w seniorskiej piłce, natomiast do chłopaka nie można mieć żadnych pretensji.
Umówmy się,
Natomiast jeżeli chodzi, odpowiadając już do brzegu, no obrona, no to nie odkryje Ameryki, no bo to no generalnie to nasze teściowe jakby obejrzały mecz Miedzi, to by też to stwierdziły, to mogłyby to usiąść na nasze, nie obrażając ich oczywiście pozdrawiamy, no ale generalnie trzeba być tutaj wielkim ekspertem, żeby stwierdzić, że obrona. Defensywa, no jest to, no jest wielki problem, ja po prostu nie rozumiem pewnych zachowań.
na tę chwilę najwęższe gardło tej drużyny, tak.
Nie rozumiem pewnych zachowań po prostu piłkarzy doświadczonych. Ja wiem, że no, ale to są ewidentne problemy z kryciem przy stałych fragmentach gry. No to naprawdę to nie jest, to nie wymaga naprawdę jakiejś tam, nie trzeba być Sergio Ramosem, tak?
No więc właśnie.
Po prostu nasi środkowi defensorzy popełniają szkolne błędy. Przy ustawianiu się przy stałych fragmentach gry my tracimy po prostu kretyńskie bramki.
Ja myślę, że trener
To mnie martwi najbardziej i nie potrafię tego jakby ogarnąć, dlaczego tak jest.
No więc właśnie, ja myślę, że trener Skrobacz powinien na zasadzie rozpisania zadań domowych piłkarzom zlecić oglądanie Serie A, bo tamte warianty, te schematy przy stałych fragmentach gry są Do obrzydzenia, można powiedzieć, powtarzane. Ci piłkarze mają zakodowane i ci w obronie, i ci w ataku, a u nas to się bardzo mocno rozmywa. I to, mówiąc obrona, nie mówię tylko o linii obronie, bo bardzo mnie niepokoją na przykład zachowania pomocników, którzy no właśnie nie włączają się do tej obrony. Bardzo często...
No tak, no broni nie tylko obrona, to nie te czasy.
No więc właśnie, nie te czasy. Ale to niepokoi, te stałe fragmenty gry, które poruszyłeś, to no faktycznie to jest wąskie gardło i...
Ale to bardziej, że troszkę czasu, słuchajcie, już minęło, bo mamy sierpień, wrzesień, październik, mamy już, już kończymy, mamy zapasem listopad, także no, generalnie na treningach jednak tego czasu trochę już było, nie?
Ale pamiętajmy, że najwięcej roszad jednak było właśnie w linii obrony, tak? Czyli widać, że trener Skrobacz szuka optymalnego ustawienia, wymienia tych zawodników, no szczególnie ci środkowi obrońcy tutaj, no więc właśnie.
No ale nie przynosi to efektów. Ja myślę, że to w kontekście zimowego okienka transferowego to takie chyba zadanie numer jeden jest jednak poszukanie środkowych obrońców. Ja nie mówię, że oczywiście, no nie wiem, wymienić wszystkich środkowych obrońców, nie? Ale może czasami jeden element, wymienisz jeden element i to przynosi jakiś efekt, nie?
Mhm.
Także, no nie wiem, no ja mam swojego kandydata, no, do wymiany.
Kogo mógłbyś wyróżnić, Paweł, na in plus oczywiście, personalnie?
<laughs> Personalnie. Wspomniałem już o Mateuszu Hewelcie, tu się ze mną zgodzisz?
Tak, wspomnieliśmy. Mhm.
Świetne wejście do drużyny Tupaja. Może teraz przygasł oczywiście jak cała drużyna, dlatego to tak trudno oceniać teraz te ostatnie mecze, ale summa summarum, jakby tak podsumować te 10 kolejek, to na pewno ten młody piłkarz wypożyczony z Lecha Poznań zdecydowanie na plus.
No dla mnie absolutnym objawieniem jest Dawid Panka.
Zdecydowanie na plus.
To jest numer 1. Tupaj jest na drugim miejscu.
Tutaj tak, wyprzedziłeś mnie? Tak.
I myślę, że Tronta również można za tą charówkę, za tę pracę wyróżnić. To jest taka moja trójka, która robi robotę, aczkolwiek jeden z naszych gości, Kamil Zapolnik, myślę, że tutaj
Tak. No właśnie, to dzisiaj mnie widzę, wyprzedzasz mnie, czytasz w moich myślach.
Kamil Zapolnik jest u mnie bardzo wysoko w statystykach i
Tak. Czyli z pewnością Kamil Zapolnik, no, kilka bramek strzelił, także ten chłopak gra no w sumie gra cały czas na pozycji numer 9, gra w ataku mimo.
tak.
Doczekał się w końcu i tej swojej pozycji i chyba tą szansę wykorzystuje jak na plus, tak. Dawid Panka zdecydowanie to no, ja myślę, że ten chłopak pracuje na objawienie sezonu.
Ligi. Mhm.
Widzę, że ten chłopak jest taki trochę jeszcze, w mojej ocenie, nie wiem jak twojej i waszej, ale taki trochę nieokrzesany, że tak to powiem, taki dzikie ruchy trochę ma, jeszcze momentami widać, że, ale to jest chłopak, który ma w sobie, to jest tak gra zero-jedynkowo, chłopak nie boi się, idzie na pojedynki, na 1 na 1, 1 na 2.
Ale wiesz, też gra bezkompromisowo, tak? On widać, że nie ma kompleksów tutaj. Mhm. Tak, tak.
Trochę ta jego gra momentami taka, można mieć wrażenie, że taka gra trochę taka podwórkowa jest, nie? Ale to taki street player, nie? Ale właśnie mi się to podoba, właśnie to jest to, właśnie to nie jest, no w tym wieku chłopak wchodzi do seniorskiej piłki, taki powinien być właśnie, a przyjdzie czas na ułożenie taktyczne i taką mądrość boiskową, to jeszcze przyjdzie. Uważam, że takich ludzi nam trzeba i po prostu wierzę w tego chłopaka, że naprawdę będziemy mieli jeszcze z niego dużo pociechy. To plusy, no o minusach tośmy już dużo mówili, nie? Że no nie wygląda to dobrze, jeżeli chodzi o grę defensywną. No, ostatnio też szwankuje stwarzanie sytuacji, tak? No mało. No ale jak nie idzie, jak drużyna gra generalnie słabo, no to wtedy siedzi wszystko, nie?
No mało. Mhm.
To i też to jest tak, ten poziom kreatywności w ofensywie też szwankuje.
Jeszcze chciałbym cię zapytać o młodzieżowców, bo faktycznie trener Skrobacz ma tutaj bogactwo, może wybierać i widać, że no, chociażby Maciek Śliwa, który wchodzi, nie zagrał ani jednego meczu od pierwszej minuty, więc to też świadczy o tym, że trener ma tutaj bogactwo.
Przede wszystkim to robi. No słuchajcie, no, generalnie przez ostatnie lata były zastrzeżenia, że w Miedzi nie ma młodych, tak? Że poszczególni trenerzy, były pretensje do poszczególnych kolejnych trenerów, że nie stawiają na młodych, że Miedź nie ma, no dobra. Akademia jeszcze nie dostarcza nam piłkarzy, wierzę, że w końcu to się stanie.
Mhm.
Mam nadzieję, że my dożyjemy tego momentu, Maćku, bo już wiosen trochę na swoim koncie mamy.
Też sobie tego życzę. <laughs>
<laughs> Ale no dobra, jak nie ma się swoich, to trzeba ściągać tą młodzież. I po prostu no, to jest od wielu, wielu lat. Jak już jeszcze raz użyję tego terminu w epoce Andrzeja Dedeły, to jeszcze tylu młodych piłkarzy w kadrze pierwszego zespołu nie mieliśmy. I jest trener, który na tą młodzież autentycznie stawia. Przejrzyjmy składy z tych 10 spotkań po prostu. Ja właśnie to chciałem powiedzieć już teraz, może teraz się pomylę, ale bodajże mecz z GKS-em Jastrzębie, nieudany mecz, remis tutaj na stadionie imienia Orła Białego, jest źle, przegrywamy 0-1. No i trener Skrobacz jakie robi zmiany? Z ławki podnoszą się młodzieżowcy.
Tak.
On nie boi się, po prostu nie boi się. Kibice przez tyle lat w Legnicy chcieli młodzież. Jak przegrywaliśmy, to krzyczeli, że sami cudzoziemcy, Hiszpanie, Chorwaci, Serbowie i tak dalej, i tak dalej, a gdzie młodzi? No to chcieli młodych Polaków. No to mają młodych Polaków, mamy młodych Polaków, trener Skrobacz z Dawidem Panką to różnie jest tam pół Polak, pół Holender.
Ale jego nawet nie liczę, wiesz, do tej trójki młodzieżowców.
Tak. No ale no ja go liczę, no, to jest chłopak, który tak, ale generalnie trener Skrobacz jest szkoleniowcem, który stawia kompletnie, w ogóle nie boi się stawiać na młodzież.
No tak, wychowywał się tutaj, można powiedzieć, na naszych podwórkach, tak? Mhm.
Ja uważam, że robi to za przyzwoleniem szefostwa klubu, bo taka też jest polityka na ten sezon klubu, stawianie na młodzież. Po to też trener Skrobacz, wydaje mi się, że został tutaj dla Legnicy ściągnięty. Po prostu no, jest, przegrywamy na własnym boisku i trener robi zmiany i daje, no nie wiem, wchodzi Bartkowiak, Panka, tak, no już teraz musiałbym mieć ten skład przed sobą.
Tak.
Także, ale generalnie tak, no summa summarum wiadomo, remis, który nikogo nie cieszył, ale udało się zremisować.
Tak, ale ten mecz, o którym wspomniałeś, udaje się zremisować, tak? No tak.
Także to ja myślę, słuchajcie, kochani, że to jest ten sezon właśnie, to jest ten sezon na naprawdę taką pracę, układanie, dawanie szansy młodzieży, na budowę drużyny. Ja tak, jeżeli uda się coś ponad Będzie świetnie, nie? Jeżeli nie uda się, okej, jedziemy dalej, mamy drużynę fajną, przygotowaną pod następny sezon. Wiadomo, że jakieś korekty zawsze w składzie nastąpią, natomiast na teraz to problem na teraz to jest, no po prostu trzeba coś zrobić z defensywą, to jest jakby zadanie dla trenera Skrobacza i jego sztabu szkoleniowego, ale zapewne trener Skrobacz pewnie jeżeli ogląda nas, to sobie powie, no, że no, chłopaki banałami rzucają i truizmami, no bo trener Skrobacz na pewno doskonale o tym wie, nie?
Priorytet. Mhm. Jasne. Kochani, myślę, że powoli wyczerpujemy temat, ale na pewno tutaj z Pawłem chcielibyśmy poruszyć jeden zasadniczy aspekt, jedną zasadniczą sprawę, bo po tych 10 kolejkach pojawia się bardzo niezdrowy hejt i po raz kolejny musimy o tym wspominać.
Znów.
Zaraz Pawłowi oddam głos, bo Paweł ma apel tutaj, <laughs> można powiedzieć, przygotowany, ale bardzo nam się to nie podoba, ale my po prostu z Pawłem tego nie bardzo rozumiemy.
No może nie mam przygotowanego, możesz go również ty wygłosić.
No tak naprawdę 10 kolejek, staramy się Państwu przedstawiać, na jakim etapie jest ta drużyna, na jakim etapie jest ten zespół budowany przez nowego trenera, a tu już widzimy jakieś niezdrową atmosferę, która gdzieś po różnych forach się roztacza.
I nie bardzo lubimy.
No szanowni Państwo, no więcej rozsądku w tych trudnych czasach. Paweł.
No tak, no tak, no to znaczy, no Maćku, nie dodać nic ująć, no generalnie pamiętacie, kiedyś taki odcinek wrzuciliśmy jeszcze broniąc trenera Dominika Nowaka i stanęliśmy w jego obronie i dzisiaj stajemy w obronie trenera Skrobacza, bo to jest generalnie, no słuchajcie, to jest trochę przesada po 10 kolejkach wyzywać.
Broniąc trenera Dominika Nowaka, tak. Oczywiście, że tak. Przepraszam, jeszcze jedną rzecz muszę dopowiedzieć, wejdę Ci w słowo. Szanowni Państwo, my się krytyki nie boimy i też krytykujemy, tylko ta krytyka musi być konstruktywna, ona musi być poparta merytorycznymi, no nie wiem, argumentami, a nie stekiem wyzwisk.
No tak, no. Bo drużyna gra słabo i tak dalej.
No więc właśnie.
No czyli no słuchajcie, no to jak Maćku powiedziałeś, no my się krytyki nie boimy, nas też możecie krytykować, my możemy krytykować i drużynę, i piłkarzy.
No i
Trener Nowak kilka razy się nas obrażał, no ale jakoś z tym żyjemy.
chyba nadal się gniewa, z tego co wiem.
Nie wiem, ale my trenera Nowaka serdecznie i tak pozdrawiamy, bo go cenimy i szanujemy i lubimy.
<laughs> Pozdrawiamy.
I zawsze będziemy pamiętać to, co zrobił dla
Oczywiście.
Miedzi Legnica. Także pozdrawiamy trenerze, pozdrawiamy również trenera Skrobacza. Ponieważ no, będziemy go bronić, no, po 10 kolejkach wypisywanie, słuchajcie, no, w mediach społecznościowych, no to już takie wyzywanie trenera, że to pomyłka i w ogóle już nie będzie, cytować nie będziemy, bo kilka takich wpisów widziałem, że no bardzo słabych, no także słuchajcie, no trochę, trochę, trochę spokoju, także naprawdę, także dajmy trenerowi popracować, piłkarzom też popracować i no po prostu to jest sport, tak?
Nie, no jest to niezrozumiałe, jest to brzydkie, niepotrzebne.
Wierzymy, że będzie lepiej i tak jak, nie wiem, tak jak powiedziałeś, Maćku, na początku programu, to drużyna, a ja się z tobą zgodziłem, to drużyna dalej ma szansę na awans, także spokojnie, a jeżeli nie awansuje, naprawdę, no słuchajcie, no, gramy dalej, no w przyszłym sezonie może rozliczajmy tą drużynę jakby z tego zadania, a pod tytułem awans do Ekstraklasy w przyszłym sezonie, nie? A w tym roku jak się uda, to fajnie, no to będzie miło, nie?
A jak się uda, to będzie po prostu... Tak jest.
Tak, to będzie miło. Słuchajcie, przede wszystkim Także życzymy zdrowego rozsądku, spokoju, bo czasy trudne i przede wszystkim zdrowia Wam życzymy.
Przemiłe. I zdrowia, szanowni Państwo.
Także tak jak mówiliśmy na początku, postaramy się teraz już regularnie się pokazywać. Możliwe, że będą odcinki zdalnie nagrywane, ale postaramy się, żeby taka dłuższa przerwa się już nie powtórzyła. Aczkolwiek jeżeli troszkę jakaś tam przerwa nam wypali, to też nie denerwujcie się, no bo no jest problem po prostu techniczny, po prostu teraz takie czasy są, że
Tak jest. Kochani, mam jeszcze taką prośbę do Was. Wpisujcie w komentarzach pod tym odcinkiem, jak Wy widzicie te 10 kolejek, jaka jest Wasza analiza.
merytorycznie.
Podzielcie się z nami swoją wizją drużyny.
Zresztą tak, wierzymy w to, że będzie mnóstwo komentarzy i fajnych, ponieważ no, wiemy, że na was możemy liczyć, bo tak, było takich sporo odcinków, że pisaliście wiele świetnych komentarzy, długich, analitycznych i bardzo czekamy na nie, też chętnie je poczytamy i też może nas nakierujecie na wiele, bo wiele razy czytaliśmy wasze komentarze i tak po odcinku rzeczywiście, żeśmy nie wpadliśmy na to, czy czegoś tam nie dostrzegliśmy, także słuchajcie, ten program jest właściwie nie nasz, tylko nasz, wasz też, wspólny, to jesteśmy razem jedną społecznością, tak jak powiedziałeś, także czekamy.
Zachęcamy do komentowania przede wszystkim. Tak, poza tym nasza społeczność jest bardzo fajna, bardzo merytoryczna i to doceniamy i dziękujemy bardzo. Tak, tak. Oczywiście. Tak, tak, tak. Oczywiście. Nie zapominajcie o łapkach w górę. Jeżeli Wam się ten odcinek nie podobał, bardzo proszę, wstawcie łapkę w dół. Nie zapominajcie o subskrypcjach.
I o maseczkach, które my zaraz założymy, ale i o dystansie społecznym, który zachowujemy.
O więc właśnie. Bądźcie zdrowi. Cześć.
Bądźcie zdrowi, trzymajcie się, hej miedź!